No, dla mnie każde spotkanie tego typu jest bardzo interesujące. Ja zjeździłem Polskę w ciągu ostatnich przeszło dwudziestu lat, no, bardzo dokładnie, ale rzeczywiście chyba poza incydentem, kiedy był tutaj jeszcze poseł Lasota z Porozumienia Centrum, teraz jest w I P N-ie, to tutaj nie byłem. Wtedy miałem tutaj jakieś krótkie spotkania, ale to panie nie mogą tego pamiętać, bo to było dwadzieścia lat temu. I takie spotkanie jest dla mnie ważne i dlatego, że mogę coś powiedzieć, ale także dlatego, że mogę się czegoś dowiedzieć. Mogę się czegoś dowiedzieć o życiu w Polsce, bo przecież ogromna większość Polaków mieszka poza wielkimi ośrodkami. Jest jakby troszeczkę zapomniana w naszej polityce, w polityce obecnego rządu. Polska jest zróżnicowana, można powiedzieć. No, nie traktuje się jej w sposób jednolity, nie traktuje się jej jako pewnej całości, tylko wyróżnia się pewne miejsca, pewne ośrodki. To zresztą znalazło wyraz w pewnej koncepcji, koncepcji metropolizacji Polski, koncepcji niezrównoważonego rozwoju, tak zwanego rozwoju polaryzacyjno-dyfuzyjnego, czyli najpierw ma być polaryzacja, koncentracja rozwoju, później dyfuzja, tak jak w biologii międzykomórkowo, ten rozwój się miałby jakby rozchodzić, tylko nigdzie na świecie się to nie udało. Wszędzie, gdzie następuje taka koncentracja bogactwa i rozwoju w kilku ośrodkach, ta reszta po prostu no, zaczyna funkcjonować coraz gorzej, jest degradowana. I stąd ta rozmowa jest ważna. Ja spotykam się tutaj w mieście, kiedy, gdzie kiedyś był wielki zakład przemysłowy, przecież dochodził do siedmiu tysięcy zatrudnionych, e, gdzie ten zakład, który tutaj jest jakby na tym terenie główny, jest dzisiaj zagrożony. Mówię o produkcji ołowiu, cynku. Wiadomo, że wyczerpują się zapasy, nie wiadomo, co będzie dalej. Tam są różne kłopoty, o których Państwo na pewno wiecie dużo więcej niż ja, no ale ja też wiem, że, że jest kwestia inwestycji, które by po prostu tą ziemię zabezpieczały, jak się będzie zalewało kopalnię. Jest pytanie, co będzie z wodami gruntowymi. No są oczywiście te problemy, które występują w całej Polsce, ale tutaj na terenach szczególnie mocno zaludnionych są intensywne problemy z infrastrukturą, z tym, że mimo posiadania środków, mówię tutaj o środkach europejskich, no jakieś polskie państwo w obecnym kształcie nie daje sobie z tym wszystkim rady. No i są problemy zwiania się państwa, problemy oświaty, likwidacji szkół i w ogóle problemy oświaty, która nie jest w Polsce odpowiednio efektywna. Jest o czym rozmawiać. Oczywiście są też kwestie służby zdrowia, emerytur. W każdym właściwie miejscu wygląda to troszkę inaczej. I chciałbym się dowiedzieć. Chciałbym się dowiedzieć z ciekawością, czekam na to, na co, o co mnie będą pytali miejscowi mieszkańcy, no bo ja coś tam powiem, ale poza tym będą pytania.
Czyli krótko mówiąc, cieszę się, że tutaj jestem i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście zawsze z pewnym napięciem czekam na to, ile będzie osób.